No dzień dobry. Alfa Romeo Mito z silnikiem JTDM. Właścicielką tego auta jestem od października 2024 roku, więc jeszcze nie minął rok. Jest to rocznik 2012, 7 lat w jednej rodzinie. Sprowadzone auto zostało z Francji. Przed zakupem auta po wstępnych swoich oględzinach zauważyłam niski stan płynu chłodniczego i zeschnięte ślady tego płynu w całej tej komorze silnika. Ponieważ wnętrze, elektronika, wszystko było w porządku, wszystko działało, no zdecydowałam się, że pojadę na pobliską stację diagnostyczną w celu takich ogólnych oględzin auta. Na stacji diagnostycznej okazało się, że do wymiany jest tylko prawy tylny amortyzator. Zdecydowałam się na zakup tego auta. Wszystko było w porządku. Po zakupie standardowo wymieniłam od razu rozrząd, oleje, klocki. Do lutego, marca działało auto bez zarzutu. Później no niestety musiałam wymienić tą chłodnicę, gdyż ubywało trochę tego płynu. Koszt wymiany tej chłodnicy wraz z częścią, z serwisem klimatyzacji to 1300 zł. Za niedługi czas okazało się, że muszę również wymienić akumulator. Taki średni koszt to jest 600 zł. Tańszych akumulatorów nie ma, ponieważ auto posiada ten system start-stop. Później okazało się, że muszę wymienić alternator, gdyż całkowicie padł. Koszt wymiany alternatora z robocizną to 1500 zł. Za chwilę okazało się, że muszę wymienić prawą półoś, z którą jest kłopot, ponieważ auto jest uznane już za starsze. W związku z tym takich części dostępnych nie ma. Jest jedna w Polsce w serwisie i kosztowała 2800 zł, jednak ja zdecydowałam się na regenerację tej półosi. Koszt to 1000 zł. No, regeneracja była gdzieś w marcu, może w lutym. Na tą chwilę jest wszystko w porządku. Alfa sprawowała się bez zarzutów przez miesiąc, dwa, po czym nastąpił wyraźny spadek mocy, a przyczyną był filtr DPF. Postanowiłam więc usunąć całą ekologię z DPF-em, z DGR-em. Zostało to wyprogramowane. Dodatkowo oczyściłam sanki i zakonserwowałam. Koszt takiej usługi <clears throat> to jest 1000 zł. Łącznie z usunięciem DPF-a i EGR. Na tą chwilę auto sprawuje się bez zarzutów. Można jeszcze dodać, że w aucie jest system Blue and Me, a właściwie był, ponieważ urządzenie zostało usunięte, ono często ulega awariom, później rozładowuje się przez to akumulator, dlatego usunięto to urządzenie. Niestety problem jest w tym, że nie można go wyprogramować z komputera, w związku z tym no, cały czas będzie migał licznik.
Jeżeli chodzi o zakup Mito, jestem zadowolona, polecam. Jest to małe auto z dobrym wyposażeniem. Koszt zakupu 15,5 tysiąca, no takie Alfy chyba kosztują powyżej 20 tysięcy. Fajne auto, małe, wszędzie się wiedzie, system DNA działa, także ja mogę polecić ze swojej strony Alfę Romeo Mito. Pozdrawiam.